Tak jak w całym kraju, tak i w Łukowie w drugi weekend grudnia odbył się finał akcji Szlachetna Paczka. Wolontariusze z Łukowa wsparli w tym roku dziesięć rodzin.
Są to rodziny z różnymi problemami, od takich materialnych po bardzo zdrowotne, a czasami i te materialne, i te zdrowotne jednak się łączą i tym rodzinom jest ciężko samodzielnie egzystować bez jakiejkolwiek pomocy. Także my tutaj na tym polu chcemy im pomagać. To są rodziny i z Łukowa, i z powiatu. Swoją pracą obejmujemy cały powiat łukowski i udajemy się w miarę swoich możliwości do tych rodzin. Wśród darczyńców są zarówno osoby prywatne, osoby spoza też naszego województwa. Mamy firmę chociażby z Warszawy, która bardzo chciała tu pomóc rodzinie wielodzietnej. Mamy osoby prywatne, które zrzeszają się, takie fajne grupy znajomych, zrzucają się pieniężnie i razem wspólnie chodzą do sklepów i kupują najpierw te artykuły potrzebne i potem razem pakują, także to jest bardzo taka świąteczna i rodzinna atmosfera.
Jakie prezenty znalazły się w szlachetnych paczkach?
Ciepłe ubrania, z racji, że już zbliża się wielkimi krokami zima, także opał, bo to są oczywiście kosztowne rzeczy. W drugim, takim większym kategorii to są żywność chociażby i też w dużej mierze zaspokajamy takie droższe potrzeby dzięki tym naszym hojnym darczyńcom, jak chociażby rowery, pralki i różne takie sprzęty R T V A G D. Także te paczki oscylują w granicach kilkunastu nawet tysięcy i, i jedną paczkę średnio przygotowuje trzydzieści osób, także to są bardzo fajne paczki, takie duże. I dziękuję wszystkim darczyńcom, ludziom dobrego serca za to, że nam pomagają.
Kolejna akcja już za rok.